Witajcie, w tym odcinku chciałbym wam pokazać, jak zrobić życia oraz rzeczy, które pomogą nas zabić z Clickteam Fusion dwa i pół. Zaczynajmy. Tak, na początek zaprezentuję wam, jak mniej więcej będzie to działać. Ja tu mam przygotowaną podstawową taką jakby mapę. I teraz tak, pójdziemy play. O, zaczynamy i widzicie, tu, tutaj mamy kolce, w tym miejscu kolce, tu jest kula. No i tutaj gdzie lecą pociski. No i tutaj działko jest. No. Jeżeli na przykład skoczymy w kolce, to, to tracimy tutaj H P. Dostaniemy kulą, tracimy. Stracimy wszystkie, traci, odnawia się nam, zaczynamy od początku. Teraz przejdźmy do takiego, gdzie nic nie ma, to jest tylko ruch postaci. Mapa jest przygotowana i tak. Na początek będziecie potrzebowali psy. No, tak, taki dodatek, to tak. Wchodzicie tutaj i al, wtedy będziecie manager i teraz tak. Tutaj wpisujecie physics, psychic engine musicie posiadać. Tutaj, jak nie będziecie mieć, to tutaj pobierać. A zazwyczaj jest. Więc zamykamy. No i sobie zjeżdżamy tutaj. To jest tu. Bierzemy to tutaj. I tyle. To tylko musi być gdzieś tam poza tym. To są życia, które tworzymy w taki sposób. Tu wpisujemy, no to takie podstawowo, ale możecie sobie zedytować na przykład jeszcze jakimiś x-ami. O, coś takiego. Wpisujemy się to do życia. Ale ja chcę to takie piłeczki jakby. Mi to się podoba, wy możecie zrobić inaczej, to tak. Teraz, no jeżeli włączymy grę, oczywiście nie tą, tylko tym, tak, tu jeszcze, tutaj, bo tu musimy mieć statek oczywiście, nie? To wszystko, mogę chodzić, biegać przez to, tu też, skoczyć na to, no.
Nie za bardzo. To zaczniemy, zaczniemy od ruchu kuli. Ruch kuli najprościej, dlatego właśnie wymagamy Physics Engine. Wchodzimy w to Movement i type bierzemy z tego psych, psychic Movement, Physics, Axial Movement. I tak, na początku length, czyli długość bierzemy na zero. Tutaj nic, tutaj nic. Motor to, tu w pierwszym to prędkość siedem dziesięć i gravity zero. Oczywiście nie to włączyłem, tylko to. I kula nam się kręci, tylko jeszcze nic nie robi. Na razie będzie sobie kręcić. O tak, kulę już mamy zrobioną. Teraz możemy przejść do tego, aby nasze działka mogły strzelać. To jest działko jedno, to jest drugie. Nie pomyślcie, że to, to jest ich pocisk, który zrobiłem po prostu. Najprostsza grafika i dajemy na środki. A tutaj środek jest w takim miejscu. No i wa-, a jeszcze w kuli ważne jest to, żeby środek był dzióbką po prostu. No to przechodzimy do robienia działek. To tak, wchodzimy tu. Insert za działko, tak. Every, nie wiem, dodam sekundę. Będzie. Klikamy w działko w lewo, to będzie Launch an Object. Bierzemy pocisk nasz. Launch Direction. Wybieramy, no bo moje działko jest w lewo, to będzie w lewo. Ok, speed możecie zmienić. I drugim powtarzamy tą samą operację, tylko wybieramy w dół. Ok, odpalamy. Strzela. To się przelatuje przez blok, przez wszystko. Oczywiście jak to skoczy, też się nic nie dzieje. To teraz dodamy tak, że jeżeli to dotyka kolców, kuli, ściany i tyle, to zostaje zniszczone. Destroy. Oczywiście nie to dałem, tu bierzemy replace, tu overplaying, kolce.
No i tak, tu dajemy to. Dajemy kulę. Nie to, tylko to. O. Idzie. Już nawet. I teraz. Teraz, już jeżeli wszystko nasze działa, kolców nie musimy nic animować ani nic. Działka się strzelają, kula się kręci. Musimy zrobić, że jeżeli na przykład wskoczymy w kolce, zabierze nam jedno życie, nasza postać się wróci tu. Tak samo jeżeli dotkniemy kuli, to zabierze nam życie, wrócimy się tu. I gdy nas pocisk trafi, to to samo. Życie i powrót tam. Tak, bierzemy new. I teraz tak, tu, jeżeli dotyka kolców, teraz tu pod tym player one, number of lives, subtract lives i one. I tak samo powtarzamy z kulą no i pociskiem. Nie pamiętajcie, nie, nie dodajcie działek przypadkiem. Teraz bierzemy tu player one i player, nie to, tylko tu player where when number of lives reached zero. Czyli kiedy życia będą równe zero, to robimy tak. Życia ustawiamy na, nawet nie musimy na trzy, tylko po prostu w tu frame widzimy restart current frame. I tutaj, no teraz możecie zobaczyć, jeżeli wbiegnę w to, to nie to oczywiście włączyłem z tym, przepraszam was bardzo. O, jeżeli w to wbiegnę, to stoję, nic się nie dzieje. Musimy dodać to, że jeżeli dotykamy, pozycja zmieni się na to o. To możecie inaczej, gdzie chcecie ustawić. Nie. No i teraz hops, możemy sobie przejść tu, tu, tu i jesteśmy. I widzicie, mam dwa życia, kula mi zabierze kolejne. Teraz na przykład pocisk. No właśnie, mówiłem, że nie musimy dodawać, żeby trzy życia wtedy, ale wymagane jest to tutaj, o tu, czyli życie są równe zero, numbers of life ustawiamy na trzy. Dzięki temu mamy system śmierci, żyć, działek. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. Do zobaczenia.